No i mamy 1 luty. Mówię, czas leci. Mówiłem wam, że czekam na gadżety różne do tej kamerki. Wczoraj się wyczekałem, 2 miesiące prawie czekałem. To jest taka klamra. Tu się mocuje kamerkę z podstawką. No i klamrę możesz mocować gdzieś na rurkach lub na krawędziach jakichś kanciastych. Ścisk jest bardzo mocny tej kurde sprężyny. Na razie jest bardzo mocny. Zobaczymy, co to będzie warte. To jest jakaś chińska, możliwe, że chińska tandeta. Można to zamocować sobie na przykład do takiej rury. O, jest, nie? Trzyma się jak diabli. Tak, jutro spróbuję zamocować do kierownicy na rowerze i tutaj podłączyć sobie gimbala razem z kamerką. Zobaczymy, co z tego będzie. No i co my dzisiaj robimy? Dzisiaj sobie, proszę Państwa, dziwne, bo tniemy liście na siedząco, na szklarni średniej. Za chwilę parę ujęć zrobię za pomocą tej kamery. Zobaczymy, co to jest warte, ale mi się wydaje, że może się przydać. Można sobie na przykład zamocować do jakiejś gałązki w terenie, gałęzi i sobie coś tam kombinować się z nagraniami. Powiem Wam o przerwach w pracy, bo nie wiem, czy mówiłem, ale to jak coś, to się powtórzę. Mamy 3 przerwy w ciągu dnia. Dwie piętnastki i jedna jest półgodzinna przerwa. Przerwy są niepłatne, także godzina jest odliczona od czasu pracy. Chociaż słyszałem, że ci Holendrzy, którzy tutaj pracują, te dwie piętnastki mają wliczone w czas pracy, także jest dyskryminacja jakaś chyba jest. No i co, czasami jak jest dużo osób, to czasami jest tak, że część osób, która akurat opuszcza lub tnie liście, idzie na przerwę troszkę wcześniej, o 15 minut wcześniej bo za dużo ludzi na kantynie wtedy siedzi, nie ma miejsc siedzących. Te dwie piętnastki, no wiadomo, lecą jak nie wiem co. Czas jest naliczany praktycznie od momentu, kiedy wchodzimy na kantynę, chociaż tutaj szef by wolał, żeby przerwę liczyć od momentu wyjścia z rajki, nie? Ale to my się nie dajemy. Półgodzinna przerwa jest o godzinie 12. Najczęściej wszyscy na tej przerwie, no oprócz tego, że jedzą i piją, no to siedzą na smartfonie, także jak siedzi 20 osób, no to 20 osób używa sobie tam Wi-Fi, do którego mamy dostęp tutaj. Kiedyś pamiętam, jak jeszcze tych smartfonów nie było, no to było głośno jak w ulu. Wszyscy gadali, każdy miał coś do powiedzenia, teraz jest cisza. Wi-Fi dosyć dobrze chodzi, router w miarę dobry, nie zamula.
No i co? No i tniemy te dwa liście, no. Jest piąteczek. Weekend czas zacząć. Po godzinie 17. Szef gdzieś wybył, sobie pojechał na jakąś imprezkę. A my tu robimy swoje. Witam serdecznie z Holandii. No teraz kamerkę umieściłem na rączce od wózka. Zobaczymy, czy będzie dźwięk przechodził z tej tutaj ramy w wózka, bo poprzednio jak już położyłem tą kamerkę, no to jakiś szum był, ale myślę, że chyba będzie dobrze. Także może być przydatny gadżecik, jeżeli oczywiście się nie połamie. Nie wiem, co to za plastik. Czy to jest plastik chiński, czy to jest plastik lepszy. Są fajnie rajki poczyszczone, tych odrostów jest mało. Poprzednio dokładnie robimy, sobie czyścimy. Także nie ma zabawy z obrywaniem. A czasami się zdarza, oczywiście normalne.